Witaj, Mora, przy ognisku Gromczaka. Dzisiaj mam dla Ciebie kolejną opowieść z wyspy Khorinis. Usiądź więc wygodnie, nabij sobie trochę bagiennego ziela i posłuchaj tej historii. Gothic dwa to najczęściej modowana część całej serii. Jest do niej pełno modów fabularnych czy dodających różne ciekawe dodatki, ale przede wszystkim jest mnóstwo pluginów zmieniających grafikę. Dzisiaj właśnie chciałbym przedstawić Ci jeden z takich modów, który śmiało może być poważnym konkurentem dla L'Hivera. Mod ten nazywa się Max Hot Remake. Max Hot Remake to, jak sama nazwa sugeruje, mod mający na celu mocno zmienić grafikę Gothica drugiego pod każdym względem, tworząc swego rodzaju remake. Autorem pluginu jest modder pod pseudonimem Max Hot Play. Mod, chociaż pod wieloma względami przypomina L'Hivera, zresztą wiele elementów jest zaczerpnięte z tejże właśnie modyfikacji, to różni się od niego pod wieloma względami. Te różnice widać poczynając od samej grafiki, a kończąc na pozostałej zawartości. Remake w porównaniu do L'Hivera jest modem, który nie wymaga dosłownie żadnych dodatkowych pluginów. Jest w nim zawarte wszystko, czego gracz Gothica może potrzebować. Co to znaczy? Przede wszystkim mod jest pluginem, który nie wymaga żadnych dodatkowych patchów. Jest w nim zawarty zarówno fix do Gothica drugiego, jak również Union, który zawiera w sobie system Pack i Player Kit. Zaznaczę, że wersja Union to jeden kropka zero M, czyli najbardziej aktualna na dzień nagrywania tego materiału. Co jeszcze Max Hot Remake zawiera? Posiada wgrany DirectX jedenaście, a także inne pluginy, których gracz mógłby potrzebować. Jest mod dodający nowe animacje, jest dodany sprint, są dodatkowe skróty klawiszowe, jest V O B lokator, pluginy na wyświetlanie informacji, jak na przykład ile brakuje do poziomu, czy możliwość szybkiego zbierania przedmiotów. No można powiedzieć, że to taki mod all-in-one dla Gothica drugiego z dodatkiem Noc Kruka. A jakby tego było mało, to dodatkowo Max Hot Remake jest z automatu dostępny dla trzech wersji Gothica. Oprócz wspomnianej podstawowej gry, modyfikacja zawiera w sobie też zremakeowaną wersję moda Gothic Przebudzenie oraz Kronik Myrtany. No, trzeba przyznać, że robi to naprawdę spore wrażenie. Ale żeby nie było, że tylko opowiadam, pokażę wam teraz fragmenty gry z użyciem Max Hot Remake, a także porównam go z modem L'Hiver jeden kropka jeden. Dlaczego akurat z tą wersją? Według informacji zawartych w modzie Remake, większość elementów zapożyczonych z L'Hivera pochodzi właśnie z wersji jeden kropka jeden, a do tego nie różni się on graficznie za bardzo od wersji dwa zero, dlatego też uważam, że będzie to najbardziej adekwatne porównanie.
No i co sądzicie o Max Hot Remake Mory? Wygląda naprawdę zacnie. A gdzie można to pobrać? Link do modyfikacji znajdziecie na kanale YouTube'owym autora oraz na stronie Nexus Mods. Linki wrzucam w opisie tego filmu. Dodam tylko, że mod jest bardzo dużych rozmiarów, bo łącznie zajmie wam około dwadzieścia gigabajtów. No, wszystko fajnie, ale są jeszcze dwa ważne pytania. Czy mod działa z polską wersją Gothica i jak to zainstalować? Jeżeli chodzi o język polski, to nie ma z tym żadnego problemu. Mod jest dostępny w polskiej wersji językowej, a jeżeli chcecie mieć pewność, że zadziała, to na kanale YouTube'owym autora jest dostępny link dla właśnie polskiej wersji moda. A co do instalacji, to jest ona banalnie prosta. Na początek oczywiście pobieramy modyfikację z wybranego źródła. Kolejnym krokiem jest wypakowanie ściągniętych plików. I teraz uwaga, bo to bardzo ważna rzecz. W przypadku pobrania polskiej wersji moda pobierze nam się około dziewięciu plików. Powinien być to plik setup, siedem plików o nazwie data oraz jeden folder o nazwie Gothic Max Hot Megapack Polish Version. W tym folderze powinien znaleźć się kolejny plik o nazwie data dziewięć. Ten właśnie plik przenosimy do pozostałych plików data. I teraz wszystkie pliki o nazwie data powinny być ponumerowane w kolejności, czyli powinno być data dwa, data trzy i tak dalej aż do numeru dziewięć. Numerowanie zaczynamy od dwójki, ponieważ setup jest traktowany jako data jeden. Łącznie wszystkich plików powinno być dziewięć. Jeżeli nazwy tych plików data są inne niż widzicie u mnie na ekranie, to należy je zmienić tak, aby były ponumerowane i wszystko wyglądało tak, jak właśnie widzicie teraz u mnie na ekranie. No, kiedy wszystko zrobimy poprawnie, to czas na instalację. Tutaj uwaga! Modyfikacja jest dużych rozmiarów, ponieważ zawiera w sobie całą grę Gothic dwa, mod Przebudzenie oraz Kroniki Myrtany. Innymi słowy, nie musimy posiadać zainstalowanej samej gry, bo ta jest już zawarta w modyfikacji. Instalację zaczynamy uruchamiając plik setup. Powinien nam się teraz uruchomić instalator. Uważajcie, bo Windows może go potraktować jako plik podejrzany, także uruchamiacie modyfikację na własne ryzyko. Ja nie jestem autorem tego pluginu, także nie wiem, co się w nim znajduje. Niemniej wydaje się być czysty i w porządku. No to kiedy uruchomi się program instalacyjny, to przeprowadzamy proces instalacji tak jak w każdej standardowej grze. Akceptujemy regulamin moda i wybieramy folder, gdzie ma być zainstalowany. Może to być dowolna lokalizacja, gdyż tak jak wspomniałem, nie trzeba mieć zainstalowanego Gothica czy żadnej innej modyfikacji. Teraz czekamy, aż mod się zainstaluje i już.
Jeżeli utworzyliście skrót na pulpicie, to za jego pomocą uruchamiamy grę, a jeżeli nie, to należy wejść w folder, gdzie zainstalowaliście Max Hot Remake i tam w folderze System uruchamiacie grę, klikając ikonę Gothic dwa. Dodam jeszcze, że można w każdej chwili włączyć lub wyłączyć działanie aplikacji DirectX jedenaście albo nowych animacji przy użyciu odpowiednich do tego plików. Znajdziecie je w folderze System, tam gdzie zainstalowaliście modyfikacje. Czy warto więc zagrać w Max Hot Remake? Jeżeli chcecie zagrać w całkiem nowego Gothica drugiego, to jak najbardziej. Mod zmienia grafikę pod każdym względem, są nowe tekstury świata, całkowicie przerobione miasto Khorinis, to samo się tyczy Górniczej Doliny, Wyspa Khorinis jest poszerzona o dodatkowe tereny, tekstury zdecydowanej większości pancerzy czy broni zostały zmienione, graficznie to po prostu zupełnie nowa gra. Jest też nowy wygląd całego interfejsu gry, poczynając od ekranu głównego menu, przez karty postaci, aż po menu ekwipunku. A co do nowej zawartości, są wspomniane nowe tereny Khorinis i Górniczej Doliny, jest kilka nowych zadań pobocznych, są nowe umiejętności, jak na przykład górnictwo, zmienione zostały animacje biegu i walki, mamy też kilka zmienionych miejsc z podstawowej gry, jak na przykład wieża Xardasa, jest kilka nowych zadań pobocznych, także ogółem cała gra została zmieniona. Więc jeszcze raz, jeżeli oczekujecie czegoś nowego, to tak, Max Hot Remake jest zdecydowanie dla Was. No i teraz pewnie zadacie mi pytanie, Mory. Przecież L'Hiver robi dokładnie to samo. Dlaczego więc wybrać akurat tą modyfikację? Tak, na pierwszy rzut oka L'Hiver wydaje się być taki sam. Jeśli jednak dokładnie się przyjrzycie, to szybko zauważycie różnicę. Już na początku gry wieża Xardasa, chociaż budową jest taka sama, to wewnątrz miejscami jest inna. To samo z teksturami. W przypadku Max Hot Remake nie ogranicza się on wyłącznie do tych z L'Hivera. Korzysta z elementów pochodzących z różnych modów, między innymi z Gold Remastera. Roślinność, chociaż jest bujna, to widać, że wykorzystane modele są troszeczkę inne niż w L'Hiverze. To samo jeżeli chodzi o nowe i stare miejsca na Khorinis, które zostały przerobione. Doskonale będzie to widać zwłaszcza na przykładzie Jarkendaru, gdzie ten w L'Hiverze nie uległ wielu zmianom, natomiast w Max Hot Remake jest inny w każdym miejscu. Plaża piratów nie jest już plażą, kanion ma nowy wygląd, bagna są dżunglą, a zielone tereny zostały pokryte bujną roślinnością. Czym jeszcze różnią się oba mody? L'Hiver zmienia wyłącznie świat gry, jej balans i dodaje kilka nowych przedmiotów czy umiejętności. Max Hot Remake natomiast oprócz tych zmian zawiera w sobie wszystkie pluginy najczęściej używane w Gothicu. Jest dodany DirectX jedenaście, Human Remaster, V O B Locator i kilka innych. Poza tym L'Hiver do działania wymaga zainstalowania Gothica drugiego a także wszystkich najważniejszych patchy. W modzie autorstwa Max Hot Playa wszystko jest zawarte w jednym instalatorze. Ściągasz, instalujesz i grasz. Nic więcej. Dla kogo jest więc ta modyfikacja? Mod jest skierowany przede wszystkim do osób chcących całkowicie przerobionego Gothica. Jeżeli nie chcesz bawić się w instalowanie kilku plików lub lubisz L'Hivera i nie przeszkadzają ci zmiany, jakie on wprowadza, to na pewno polubisz Max Hot Remake i będzie to mod dla ciebie. Plugin ten natomiast na pewno nie przypadnie do gustu osobom, które wolą Gothica bez zmian w mechanice czy budowie świata. W takim przypadku polecałbym wam skierować swoją uwagę ku innym modom. Max Hot Remake, jak każda modyfikacja, ma swoje wady i zalety. Na plus na pewno można zaliczyć wygląd grafiki i samo działanie moda. Póki co nie napotkałem w nim żadnych problemów ze stabilnością. Kolejnym plusem jest nowa zawartość. Co prawda ten element nie każdemu się spodoba, niemniej nie można zaprzeczyć, że dodaje fajną nową zawartość i w tym kilka nowych zadań pobocznych. Z zalet nie wolno zapomnieć jeszcze o dwóch rzeczach. Po pierwsze, wymagania moda. Nie potrzebuje on niczego do działania, nawet samej gry. A po drugie, działa również w Kronikach Myrtany i modyfikacji Gothic Przebudzenie. Co do wad, to nie ma ich zbyt wielu i są one raczej kwestią gustu. Tak jak grafikę czy zmiany w mechanice wymieniłem jako zaletę, tak równie dobrze mogą być i wadą gry. Niektóre miejsca jak plaża piratów zostały zmienione w kiepski sposób, który moim zdaniem psuje klimat tych miejsc. No, ale jak wspomniałem, jest to oczywiście moja opinia. Jeżeli chodzi o mnie, to mod jest jak najbardziej ciekawą propozycją do gry, chociaż sam nie przepadam za zmianami w mechanice i nie jestem fanem L'Hivera, tak wiele innych aspektów moda przemawia do mnie na jego korzyść. Czy więc polecam Max Hot Remake? Jak najbardziej, bo mod daje Gothicowi zupełnie nowe życie i pozwala przeżyć przygodę na Khorinis w nowej odsłonie. Jeżeli więc szukasz czegoś nowego, jakiejś ciekawostki, to Max Hot Remake z pewnością będzie dla ciebie, Mora. Wielki szacun za wykonaną pracę przy modyfikacji dla Max Hot Play. Wszelkie prawa autorskie do moda należą do jego twórcy. Dajcie znać, Mory, co sądzicie o tej modyfikacji. Graliście już w Max Hot Remake? A może pierwszy raz o nim słyszycie? Chętnie poznam wasze opinie na temat moda i czekam na wasze komentarze. Będzie mi bardzo miło, jak ocenicie tą modyfikację oraz film w postaci jakiejś fajnej łapki. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji z dzwonem, jeżeli jeszcze tego nie robisz, Mora. Dzięki temu otrzymasz powiadomienie o kolejnych materiałach, kanał będzie się szybciej rozwijał, nasza społeczność urośnie i wszyscy będą zadowoleni. Piękne dzięki za każde wsparcie. I to już koniec tej historii. Bagienne ziele się skończyło, jak i nasz czas. Ja więc udam się zdobyć więcej ziela na następną opowieść. A co do ciebie, Mora, to miłej zabawy w Gothica i do następnego razu. Cześć!